Cześć kochani, z tej strony Przemek i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, dzisiaj mam zdrapeczki związane z numerem siedem. E, jako że dużo szczęścia mi brakuje w ostatnich odcinkach, to e, szczęśliwą siódemeczkę sobie w dzisiejszym odcinku wydrapiemy. E, I mamy tak, za dwa złote super siódemka. I też co ważne, jest to siódmy numer z paczki. Następnie mamy siódemkę. E, tutaj mamy niestety dwudziesty siódmy numer z paczki, ale jest siódemeczką też. E, Bonda mamy też zero zero siedem i mamy tutaj numer siódmy. E, Rubinowe siedem też z numerem dwudziestym siódmym. Big siedem jest z numerem siódmym i Boom siedem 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 też z numerem siódmym. Dobrze. E, także zaczynamy drapanko. Zaczniemy sobie od super siódemki e, za dwa złote. Szukamy czarnej bądź czerwonej siódemki. I uwaga, co nam tu przyniesie ta zdrapka. Mamy piątkę, mamy czwórkę, trójkę, szóstkę, dwójkę, dziewiątkę oraz ósemkę. Także pierwsza zdrapka, e, siódemeczka nam szczęścia nie przyniosła. Kolejne, mm, kolejna siódemka, e, Bond. Tutaj też mamy siódmy numer z paczki, szukamy muchy. I co my tu mamy? E, mamy motor, mapę, bombę i mamy muchę, zobaczcie, więc zera nie będzie. Mamy drugą muchę, słuchajcie, jest super. E, także ta zdrapeczka już nam coś fajnego przyniesie. I jest trzecia mucha. No, wspaniale. I co dalej mamy? I mamy lupę. No i sprawdzamy. Tutaj mamy pięć złotych. W drugiej zdra-, w drugiej musze, w drugiej muszce mamy pięć złotych. I tu mamy dziesięć złotych. Słuchajcie, jeszcze zobaczymy sobie bonus. W bonusie mamy okulary, czyli mamy dwie dyszki. Jest to siódmy stopień wygranej. E, także wspaniale. E, jakie tu mamy kontrolne? Szybko szukamy, szukamy, szukamy. Gdzie one są? L, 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 L. Tak. Mamy dwie dyszki w bondzie i jedziemy dalej. Zostały nam jeszcze cztery zdrapki. Mm, siódemeczka z numerem dwudziestym siódmym. I co nam ona tu przyniesie? Mamy dwadzieścia dziewięć. Oczywiście szukamy siódemeczki. dwadzieścia osiem, dwadzieścia, trzydzieści dwa, jeden, jedenaście, dwa, dwadzieścia trzy, osiem oraz dwadzieścia cztery. Czyli ta zdrapka jest przegrana. E, teraz ostatnia zdrapka za pięć złotych, czyli Rubinowe siedem i ona też jest z numerem dwudziestym siódmym. E, no niestety te dwie zdrapki są z dwudziestym siódmym, bo nie było siódemeczki, e, ale Tej, ta siódemka musiała się pojawić w numerze, więc wziąłem dwadzieścia siedem dwa razy. I co my tu mamy? Szukamy siódemki. Na razie jej nie widzę. Mamy osiem, czterdzieści, czterdzieści dwa, trzydzieści cztery i trzy. No Rubinowe siedem, powiem Wam, że to też, tak jak Wingo, nie jest zbyt szczęśliwą zdrapką dla mnie. Boom siedem siedem siedem. E, tutaj też jest, jest to zdrapka z numerem siódmym. Mam nadzieję, że ona też mi przyniesie jakąś wygraną. No i szukamy oczywiście siódemek. I co my tu mamy? Mamy dzwon, monety i worek. Następnie wiśnia, worek oraz podkowa, ananas, arbuz i banany, pomarańcz, koniczyna i banknot. Siódemeczki, siódemeczki, gdzie jesteście? Mamy gwiazdę, diament oraz koronę, cytryna, jabłko i safe, ananas, bank oraz truskawka, czyli połowa na razie za nami i jeszcze siódemeczki nie znaleźliśmy. Mamy złoto, dzwon i koniczynę, diament, pik oraz serducho, truskawka, gwiazda i winogrono, pierścionek, pik oraz wiśnia, banany, monety oraz sejf, arbuz, złoto, bank podkowa, jabłko, serce, czyli niestety ta zdrapka jest pusta. Siódemeczki żadnej tu nie ma. I jedziemy do ostatniej zdrapki za dziesięć złotych Big siedem. I oczywiście też z numerem siódmym. No i tutaj musimy znaleźć albo plik, albo siódemkę. I zobaczmy, co nam tutaj przyniesie ta zdrapka. Mamy garnek, safe, worek, perłę, dzwonek. Zdecydowanie lepiej się Big siódemkę drapie niż te Boom siedem siedem. Torba, szminka, moneta, zegarek, kufer, prezent. O, mamy plik. Super. Dalej co mamy? Klucz. Zaraz wrócimy do tego pliku. Zobaczmy, czy jeszcze coś tutaj się znajdzie. Mamy sztabkę złota, ale to nie w tej zdrapce jej szukamy. Mamy okulary, bransoletkę oraz naszyjnik. No i co my tu mamy pod tym plikiem? Uwaga, uwaga, mamy dyszkę. Mamy dyszkę. Wdrapiemy sobie jeszcze kontrolne.
A kontrolny to B. B, B, B. E, także przejdźmy sobie do podsumowania. Zdrapki przegrane mamy tutaj. E, cztery przegrane, dwie wygrane. E, tutaj mamy dwie wygrane. Jest to Big siedem i e, zero zero siedem, czyli Bond. Wygrana nie jest e, porywająca, nie ma plusa, natomiast e, jak najbardziej jestem zadowolony, bo tutaj Bond e, nasz za pięć złotych przyniósł dwadzieścia złotych. Mamy tutaj trzy muszki. No i oczywiście Big siedem przyniosło dyszkę, więc mamy łącznie trzydzieści złotych na wydane trzydzieści siedem, więc tylko siedem, to szczęśliwe siedem jesteśmy w plecy. Dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę oraz jakiegoś komentarza, a także o zostawieniu subskrypcji, żeby nie ominęły Was kolejne odcinki na moim kanale. Ja już nie będę przedłużał, żegnam się z Wami i pozdrawiam Was gorąco. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!